Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu SFD.
Mateusz Kaniowski, MMAPL, razem ze mną TRYBSON. I zanim przejdziemy do twojego rywala, przed chwilą robiłem wywiad z Piotrem Świerczewskim, który powiedział, że na sparingach lejesz go w każdej płaszczyźnie i cały czas go bijesz.
Siema, witam ciebie, witam wszystkich. Nie no, słuchaj, Piotrek jest moim kolegą z maty, nie wiesz, tutaj nie ma się co nad nim pastwić i znęcać. Wiadomo, że dopiero zaczął trenować, więc no jak chce nam dorównać, no to musi troszeczkę potrenować, ale muszę przyznać, że naprawdę jest bardzo charakterny. Cały czas idzie do przodu, mimo tego, że lepsi, silniejsi, no może silniejsi, większy, jest bardzo silny też. Piotrek jest bardzo silny, naprawdę chcę powiedzieć, że jak na piłkarza w ogóle jest bardzo silny, bo nie spodziewałem się, że piłkarz może być tak silny, a jest bardzo silny tutaj w górze, w rękach. No i charakterny, i to połączenie może pozwolić mu wygrać tę walkę. Wiadomo, że technicznie jeszcze mu troszkę brakuje, ale jest zawzięty w tym, co robi i widać, że mu się to spodobało. I powiem ci, że na tych grupach tam amatorskich, tych chłopaków, którzy już też trochę trenują, tam ostro lał, także naprawdę, naprawdę fajnie na niego patrzeć. Bardzo Piotrek mocno wierzy w siebie, jest bardzo pewny siebie i dobrze. I myślę, że ta pewność siebie, ten charakter, to wszystko może mu pozwolić zwyciężyć tę walkę.
Damian Kostrzewa ma podobną ilość doświadczenia.
Do kogo? Do Piotrka, tak.
Do Piotrka.
No, wiesz, Damian Kostrzewa trenuje zdecydowanie dłużej, bo trenuje około 2 lat, z tego co wiem, zawodowo, tam z zawodowcami. No a jak się trenuje z zawodowcami, sam wiem po sobie, trenuję z najlepszymi, takimi jak Szymon Kołecki, Michał Oleksiejczuk i inni, no to naprawdę człowiek się rozwija szybciej i staje się z dnia na dzień lepszym zawodnikiem. Myślę, że z Damianem damy naprawdę fajną walkę. Nie wiem do końca, czego się mogę po nim spodziewać, ale nastawiam się tutaj na twardy bój.
Ja to chyba się spodziewam, że jak masz tyle wyższego rywala, to będzie obalenie za obaleniem.
Wiesz co, tutaj jego kalafiorek na uchu też daje mi do zrozumienia, że może być dobry zapaśniczo, że zapaśniczo przepracował troszeczkę.
A to jest temat, który poruszyliśmy w wywiadzie właśnie, więc jeżeli chcecie sprawdzić, o co chodzi z tym kalafiorem, zapraszam.
Dobra.
A ty mów dalej.
A ja mówię dalej, więc myślę, że tak łatwo nie będzie go obalić, ale zobaczymy. Zobaczymy, na co mi pozwoli, jak się ułoży gra. Ja na pewno będę przygotowany na walkę w każdej płaszczyźnie, więc będę walczył tak, na ile mi pozwoli mój rywal. Jakiś plan w głowie jest i jedziemy.
I walczysz krócej niż zawsze.
Walczę krócej niż zawsze, tak, to też jest, wiesz, zazwyczaj sparujemy po 5 minut, no już końcówkę do tych przygotowań sparowałem po 3 minuty. Ta przerwa też jest dłuższa, więc no, też trzeba potrafić. Na 5 minut pracuję troszeczkę Inaczej rozkładam te siły. Na trójkę będzie można więcej mocy wkładać w to, co się robi, ale też trzeba uważać, żeby się nie przestrzelić z tej energii, nie?
Obracamy się razem z Trybsonem, bo tutaj nasz operator jest bity przez Marcina Wrzoska i trenera Zabora, ale wracając. Czy to jest tak, że ty teraz, wiedząc, że walczysz krócej, masz taką taktykę, żeby włożyć więcej sił w ten 3 minuty? No bo tak może to działać.
No wiesz co, no na pewno trzeba uważać. Na pewno podświadomie będę wiedział, że już mam mniej czasu, więc mogę więcej zużyć tej energii i może to być mocniejszy pojedynek, ale też trzeba uważać, bo to pozornie też w 3 minuty można się szybko wypstrykać z tego tlenu, jeżeli nieumiejętnie się go dysponuje, a wiadomo, w walce w dniu takiego wielkiego wydarzenia tego tlenu zawsze jest troszkę mniej, dochodzi stres, dochodzą inne czynniki, które powodują, że troszeczkę ciężej nam się oddycha i trzeba szanować tlen i umiejętnie go wykorzystywać.
Jak się skończy wasza walka jutro?
Planuję i wróżę, że zakończę ten pojedynek przed czasem w pierwszej lub w drugiej rundzie.
Tego ci życzę. Dzięki za wywiad. Pozdro.
Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu SFD.